Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja kolejnego samochodu sprowadzonego na indywidualne zamówienie. I za chwilkę zobaczycie, co to za samochód. Nagrywam nowym sprzętem, także zobaczymy, jaka będzie jakość nagrania. Będę testował kamerkę, słuchajcie, DJI Mini Osmo bodajże tak się nazywa, także zobaczymy, czy jakość będzie lepsza. Nie ma niestety nagrywania mnie i samochodu, czyli tak zwanej perspektywy reżysera, ale za chwilkę zobaczycie, jakie auto nagrywam, a tym samochodem jest właśnie XC90, która się czai za mną. Przechodzimy do prezentacji XC90 wersja T8, czyli najmocniejsza dostępna wersja w tym modelu, 2017 rok i samochód sprowadzony na indywidualne zamówienie moich klientów. Jest to auto z 2017 roku, zakupione od pośrednika, od dealera i tutaj jeden właściciel od nowości, osoba prywatna, co bardzo dobrze, że tak powiem, świadczy o tym aucie. Od 2017 jeden użytkownik tym samochodem się poruszał. Jest to wersja najmocniejsza T8. Czyli mamy tutaj silnik dwulitrowy i dodatkowo silnik elektryczny i baterię, która łączną moc tutaj podaje producent, że mamy 392 konie, także jest tutaj czym pojechać. Samochód u nas przeszedł szereg prac stylistycznych. Został tutaj zrobiony dechroming, tak to się nazywa, czyli wszystkie chromy w tym samochodzie, bo to jest wersja Inscription, zostały usunięte i wszystkie chromy zostały zastąpione folią, oklejone czarną folią, tak jak widzieliście, Black Piano. Wszystkie tutaj listwy, relingi, to wszystko zostało oklejone. Zwróćcie uwagę, jak to teraz się prezentuje. To zostało zrobione na życzenie moich klientów, łącznie z tymi listwami, które są tutaj na dole, łącznie z klamkami, bo też w Inscription klamki są, słuchajcie, chromowane. No i tutaj nawet napis, zobaczcie, Inscription, bardzo ładnie udało się uzyskać tą strukturę. Tylne napisy zostały wymienione. Tutaj mamy tylne napisy. One zostały wymienione, nie ma sensu tego oklejać, napisy nie są drogie, także to zostało wymienione. Tutaj jeszcze były dwie naklejki Inscription i na WD, ale to sobie klienci sami zdecydują, czy chcą, czy nie. Cały dół tutaj też, zobaczcie, oklejony łącznie z nakładkami wydechowymi. Myślę, że to bardzo ładnie wygląda. A jeżeli chodzi o przód, no to z przodu grill został polakierowany. Tutaj ten napis zostawiliśmy w chromie. I ta dolna dokładka została polakierowana z uwagi na to, że miała jakieś tam uszkodzenia od spodu, więc warto było to zrobić. Tak samo tutaj to już jest na przykład oklejone. Także taki Black Edition od nas tutaj wjechał. Wszystko zostało zrobione w zaprzyjaźnionej firmie. Podlinkuję Wam może tutaj na filmie pod spodem będzie, jak ta firma się nazywa.
Ceramic Garage tutaj na Kobiałce, także serdecznie Wam polecam Kamila, bo naprawdę odwala bardzo dobrą robotę. Oprócz tego Black Edition zrobiliśmy jeszcze poprawkę fotela i boczka w środku, także przechodzimy może do wnętrza. Auto, słuchajcie, sprowadzone na indywidualne zamówienie moich klientów. Jest to 2017 rok, przebieg coś poniżej 130 tysięcy kilometrów, także nie jest to jakiś bardzo duży przebieg. Wersja siedmioosobowa, auto bezwypadkowe. Teraz stoi co prawda na 19-calowej feldze, no i przyznacie, że wygląda tak sobie, ale w aucie mamy 21 cali i tam zaraz Wam pokażę. Auto jest wyposażone we wszystko. Mamy tutaj pneumatykę, mamy hak holowniczy, mamy panoramy, mamy czterostrefowy klimatronik, mamy rolety szyb bocznych, mamy najwyższe nagłośnienie Bowers, także to jest bardzo, bardzo fajne w tym egzemplarzu. Takiego egzemplarza tutaj klienci szukali. Nie wiem, czy się dostanę do tych felg. Ten wzór najbardziej poszukiwany, 21 cali, wersja siedmioosobowa, no i szmaragdowe wnętrze, tak się podobno ten kolor nazywa. Też uważam, że bardzo na plus. Widzicie rolety szyb bocznych. Przejdziemy sobie do przodu. Pokażę Wam też od razu, co zostało poprawione w aucie, bo niestety modele przedliftowe mają z tym problem. Tutaj ten boczek został poprawiony, wrzucę zdjęcia może. Teraz wygląda jak nowy. Mamy wszystko obszyte w skórze, boczki również, fotel kierowcy również tutaj w tym miejscu został poprawiony. Też niestety tak nie wyglądał i tak ta skóra w tych modelach się prezentuje, że po prostu się szybciej zużywa. To jest naturalna skóra Nappa. Tutaj mamy wentylowane fotele i mamy masaż, słuchajcie, w tym samochodzie. Także mamy totalnie najbogatszą wersję. Mamy też panoramiczny dach, zwróćcie uwagę, teraz jest zasłonięty. Słonimy sobie go, żebyście zobaczyli, jak fajnie to wszystko wygląda. Czarny sufit. Tutaj nie jest sufit w alkantarze. W Stanach takie auto oglądałem, które miało sufit w alkantarze. Nie wiem, czy to była jakaś opcja. W Europie jeszcze się z tym nie spotkałem, może tylko było w Stanach. Najwyższe nagłośnienie, model jeszcze przedliftowy możecie też poznać po tym, że to jest przed, chyba w 18 roku zmienili włączanie, wyłączanie. Tutaj mamy, zobaczcie, start w prawo, stop w lewo. Jest to hybryda typu plug-in, czyli mamy do czynienia z samochodem, który ma normalnie zasięg na prądzie. I tutaj, jeżeli chodzi o wersję XC90 T8, to mamy 35 km, 30-35, tak? Teraz zobaczcie, mamy w połowie naładowaną baterię i pokazuje nam zasięg dokładnie, może nie wiem, czy wam pokażę, 14 km, to jest to u góry zasięg na prądzie, 150 na paliwie. Spalanie, tutaj zrobię zbliżenie, żebyście uwierzyli. Auto, które ma prawie 400 koni mocy, waży ponad 2 tony i to grubo ponad 2 tony. Spalanie na poziomie 7,6, czyli poniżej 8 litrów. Uważam, że jest rewelacyjne. Najwyższe nagłośnienie Bowers Wilkins, head-up display. Generalnie samochód ma wszystko, łącznie z, zwróćcie uwagę, że samochód ma też, nie wiem, czy tutaj będzie widać, nie będzie widać, ale ma podwójnie klejone szyby, tak zwane szyby akustyczne. To możecie poznać po takiej ikonce, ale też łatwo to poznać po tym, że mamy tutaj właśnie podwójnie sklejoną szybę.
Także tak się prezentuje. Poczekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Dobra, jestem z powrotem. Także mamy tutaj wersję najbogatszą z head-up display, z akustycznymi szybami, z masażami. Już Wam pokazuję. Jak sobie wciśniemy na fotelu, to macie właśnie możliwość masażu. Możecie regulować sobie tutaj ustawienie boczne. Zwróćcie uwagę na to, bo to też ktoś mnie ostatnio o to pytał, jak regulować w Volvo, bo trzymanie boczne. No to jest możliwość w tych najbardziej zaawansowanych fotelach właśnie, żeby to sobie regulować. No i tak wygląda wnętrze auto, dokładnie 129 657 km, także myślę, że nie ma tutaj tragedii. Samochód bardzo zadbany, no i to też mówię, świetna historia i bardzo dobre interwały olejowe, za chwilkę do tego przejdziemy. Auto jest u nas po serwisie, klient tutaj zdecydował się na serwis olejowy w skrzyni biegów w Eradzie, także za chwilkę do tego przejdziemy, tylko powiem Wam szczerze, że tak mi się przyjemnie tutaj siedzi, cieplutko. Mamy też oczywiście wentylowane fotele, to nie wiem, czy widzicie, czy nie, bo tą kamerką czasami widzę, że nie łapię tak, jak powinienem, ale myślę, że zobaczymy, jaka będzie jakość i czy będę tą kamerką nagrywał. Na pewno jest to wygodniejsze, ze względu, że dużo szybciej to uruchamiam. Także przechodzimy, słuchajcie, pod maskę i przechodzimy do dokumentacji serwisowej. I tak wygląda XC90 pod maską. T8, czyli dwulitrowy silnik o mocy 300 bodajże 10 koni mechanicznych spalinowy, do tego mamy silnik elektryczny z dużą baterią, bateria jest na środku zamontowana, tutaj jak macie tunel środkowy i łączna moc tego całego zestawu to jest 392 konie. Jaka jest ogromna zaleta? Taka, że ten samochód pomimo tak dużej mocy ma bardzo niskie spalanie. Jaka jest zaleta tego egzemplarza? Jak na Szwecję ma bardzo mało, zobaczcie, odprysków od kamyków, także jest to duży plus. Zdarzają się samochody, które mają niestety dużo więcej tych odprysków, ten samochód się po prostu uchował. Przechodzimy, słuchajcie, do wnętrza i już Wam pokazuję dokumentację. Fotel oczywiście pasażera też jest elektrycznie regulowany z pamięcią. To też warto pokazać. Tutaj schowek otwieramy sobie inaczej. I słuchajcie, przechodzimy do dokumentacji. Z tą kamerką muszę trochę powalczyć, powiem Wam szczerze, bo jest trochę inaczej. Bardzo dobre interwały olejowe, to od razu jak klient nam to auto wysłał, to podkreśliłem, zobaczcie. Pierwszy serwis po 20, drugi po 33, po 50, po 71, 89, 105, 120, 129 to jest nasz serwis zrobiony, no bo przy 120 był ostatni serwis, zalecaliśmy taką wymianę. Ile kosztuje taka wymiana serwisowo-olejowa z wymianą oleju w Eradzie i wymianą oleju w skrzyni biegów? To łączny koszt tutaj wyszedł niecałe 3000 zł, 2970 dokładnie złoty. Także jest to, myślę, że dosyć nieduży koszt, jeżeli chodzi, porównamy tutaj wartość pojazdu. Ile to auto wyszło, za chwilkę się dowiecie. Na koniec filmu zawsze robię podsumowanie. Na SKP nie będziemy jechać, bo no nie mam czasu tak naprawdę dzisiaj, żeby Wam pokazywać to auto od spodu i nie ma potrzeby, bo już takich samochodów troszeczkę pokazywałem.
Także tak to XC90 wygląda, także robimy podsumowanie i przechodzimy do kolejnej prezentacji. Taka XC90 z 2017 roku w takiej bogatej wersji kosztowała. No to tutaj samochód, powiem Wam szczerze, jakoś bardzo tanio nie wyszedł, aczkolwiek z tym przebiegiem jest no, mały wybór takich aut, tak? Jest bardzo dużo samochodów z dużo większymi przebiegami. Tutaj przebieg poniżej 130 tysięcy kilometrów, jeden właściciel i za takie rzeczy się płaci. Tutaj mamy podłączenie właśnie do prądu. Za chwilkę będę też robił zdjęcia do akcyzy tego samochodu. Pamiętajcie, że pluginy są zwolnione z akcyzy, ale musicie uzyskać tak zwany dokument, który to potwierdza, że ten samochód jest zwolniony z akcyzy. Trzeba przygotować dokumentację do Urzędu Skarbowego i takie zaświadczenie uzyskać. Za takie zaświadczenie jest drobna opłata, tam bodajże 18 zł. My to oczywiście klientom wszystko przygotowujemy i klient odbiera od nas samochód przygotowany w 100% do rejestracji. Jeśli jesteście zainteresowani właśnie takim samochodem, to zapraszam na naszą stronę www.autoimportnieporet.pl. Tam możecie takie auto sobie wyszukać na stronie Blocket. I jak wyszukacie sobie taki samochód, no to wysyłacie nam link i my to auto sprawdzamy. Tak samo zrobili tutaj Państwo, którzy to auto u nas kupili, czyli klient, który to auto będzie niedługo odbierał. Tak sobie to auto zamówił i ten samochód, słuchajcie, sprawdziliśmy, zweryfikowaliśmy, poprosiliśmy jeszcze o dodatkowe zdjęcia. Drugie koła, czyli te, co widzicie, na których auto jest, były w cenie, nie są z kolcami, więc klienci wyjeżdżają już na zimówkach. Jak są auta z kolcami, czy tam opony z kolcami, to wtedy przekładamy niestety na opony letnie. Kolce trzeba sobie wyciągnąć we własnym zakresie, bo jest to dosyć czasochłonna sprawa. Ile to auto wyszło, to już sprawdzam i już Wam podaję. Już sprawdziłem, auto wyszło poniżej 160 tysięcy złotych i tutaj nie liczymy dodatkowych rzeczy, czyli dodatkowych zabiegów, czyli serwisu, zrobienia pakietu Black Edition i poprawek tych tapicerskich, które zrobiliśmy w środku, także tego nie doliczamy. Poniżej 160 tysięcy jesteście w stanie takie auto kupić. Bezwypadkowe, bezszkodowe, tutaj auto jeszcze nigdzie nie lakierowane, w grafitowym kolorze, tak jak widzicie. No myślę, że na lato te 21-calowe felgi staną się czarne i wtedy ten samochód już nabierze naprawdę takiego pełnego właśnie pakietu Black Edition, no bo na srebrnych felgach jednak jeszcze troszeczkę nam się to, uważam, gryzie. Ale auto naprawdę bardzo fajne, godne polecenia. XC90 to jest, wiecie, król tak naprawdę rodzinnych SUV-ów, siedmioosobowy, bardzo duży bagażnik. Tutaj w topowej wersji wyposażenia mamy tutaj totalnie wszystko z pneumatyką, z head-up display, z masażami. No nie było tutaj, nie ma ten samochód opcji, której nie można było domówić do tego auta, więc jest to totalnie najbogatsza wersja wyposażenia. Teraz przez nas troszeczkę przerobiony samochód właśnie w ten Black Edition. Na życzenie klienta myślę, że klient będzie z tego bardzo zadowolony, bo auto naprawdę prezentuje się świetnie. Samochód, tak jak widzicie, to nie nagannym stanie, pomimo że to 17 rok, czyli auto już no, siedmioletnie, tak? Więc samochód, który za chwilkę będzie miał 8 lat, Co nie jest samochód, wiecie, 2-3-letni, który nie powinien mieć żadnych uszkodzeń, to naprawdę na ten rocznik samochodów prezentuje się, uważam, bardzo, bardzo korzystnie. Dobra, kończymy, słuchajcie, prezentację. Ja się przełączam na tą kamerkę. Widzimy się w kolejnych prezentacjach. Jak jesteście zainteresowani współpracą ze mną, zapraszam na www.autoimportnieporet.pl i tam możecie złożyć zamówienie na właśnie takie Volvo przed chwilą zaprezentowałem. Trzymajcie się, pozdro, na razie.